Dobra, pokaż mi.
Mono
Nie widziałem was tutaj. Pobawicie się z nami?
Kido.
Idziemy szukać skarbów. Chętnie. Wyjaśnię wam zasady. W tym miejscu gromadzą się statki. My, kapitanowie, regularnie ogłaszamy starcia, by wyłonić najlepszy statek. Masz na myśli te zabaweczki?
Banana
To nie są zabaweczki. Pff.
Siluti.
Trzeba być ślepym. Tydzień temu kapitan piratów stracił swój okręt na morzu. Aż nadeszło najgorsze i było dla statku bezlitosne.
Nisoge gawilo.
Nie musiałeś skierować statku na wodospad.
Isarofo. Genagumiro to alarasava.
Ja... Och, nie mogłem go powstrzymać. Tragedia wydarzyła się tam. Nasz cel znajdziemy najpewniej za wodospadem.
Oh, dobbo nimba keto.
Kto go odnajdzie, dostanie pyszną nagrodę. Nie mógł zawędrować za daleko. Dobra, mówisz, że to gdzieś tutaj, tak? Ui. O! Ale dałem nura. Jaskinia za wodospadem, moje ulubione rzeczy. Let's go, baby. Znalazłem, co miałem. Łódeczka.